W dniach od czternastego października do dwudziestego dziewiątego listopada Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej prowadzi nabór na kolejną edycję szkolenia dla kandydatów na rodziny zastępcze niezawodowe Dębowe Gniazda, który rozpocznie się w styczniu dwa tysiące czternastego roku. W tej chwili w M O P S w Dąbrowie Górniczej również odbywają się szkolenia, w których mieliśmy okazję uczestniczyć.
Dzisiejsze szkolenie to jest taki program edukacyjny Szkoła dla Rodziców i Wychowawców i jest wsparciem dla rodzin, istniejących już rodzin zastępczych w ich po prostu wychowaniu ich dzieci, które mają w tej pieczy zastępczej. To jest spotkanie, cztery, znaczy szkolenie czterdziestogodzinne, trwa przez dziesięć kolejnych tygodni, obejmuje takie y, sprawy jak no, dotyczące głównie wychowania, ale dotyczące właśnie granic, wyznaczania granic, dotyczące uczuć, rozróżniania uczuć, odczytywania ich u innych, radzenia sobie z tymi uczuciami. Dotyczy też nagradzania i karania dzieci, y, które mamy u, u siebie w swojej, pod opieką. Y, Także o tym, jak zachęcać dziecko do samodzielności, jak radzić sobie w trochę inny sposób niż tradycyjny z tymi problemami, które niesie po prostu dzisiejsze życie.
A czym jest rodzina zastępcza?
Rodzina zastępcza to jest alternatywa dla dzieci, które nie mają właściwej opieki rodzicielskiej, alternatywna właśnie w stosunku do placówki. Rodziną zastępczą mogą być dziadkowie, to są jako rodziny spokrewnione, mogą być wujkowie, ciocie, mogą być też całkiem oso- inne osoby, obce, które muszą się w tym kierunku specjalnie właśnie przeszkolić, żeby objąć opieką jakieś inne dzieci. Mogą mieć własne dzieci, mogą ich nie mieć. Natomiast to już muszą takie dość duże szkolenie przejść, chyba sześćdziesięciogodzinne, o ile pamiętam, i muszą się nauczyć pewnych właśnie zasad wychowania, muszą się zaznajomić z prawnymi aspektami tego rodzicielstwa zastępczego, muszą wiedzieć, co czują rodzice, rodzice biologiczni, którzy zostali jakby pozbawieni tej opieki, muszą się też wczuć ich rolę, muszą wiedzieć, jak się zachować, kiedy to dziecko dostają pod opiekę, czyli w jaki sposób stworzyć dziecku nowy, bezpieczny świat, żeby go troszeczkę tak oswoić, nie, nie na siłę, ale tak pomaleńku, przygotować dla nich takie bezpieczne podłoże do, do rozwoju.
Państwo w tej chwili prowadzą nabory dla rodzin zastępczych. Kto może się zgłosić na takie szkolenie?
Na takie szkolenie może zgłosić się prawie każdy. To znaczy osoba, która chciałaby zająć się wychowaniem innych dzieci, musi mieć swoje źródło utrzymania, żeby po prostu pieniądze, które dostanie dziecko na swoje utrzymanie, nie było głównym źródłem dochodów rodziny. Musi być to osoba niekarana, musi to być, os- musi to być osoba, która względem swoich własnych dzieci zachowała się właściwie, czyli albo je wychowuje, albo spełnia obowiązek alimentacyjny w stosunku do swojego dziecka.
No, musi być też w odpowiednim, że tak powiem, wieku, żeby no też miała na tyle energii, musi być zdrowa, musi być zdrowa, żeby miała odpowiednią dużą ilość energii, chęci, żeby to dziecko wychować. No musi mieć dobre chęci. No nie wiem, co jeszcze tutaj byłoby, jaki warunek musiałaby spełnić. No chyba to są takie główne warunki. W tej chwili robimy taką listę, taki nabór i prawdopodobnie w styczniu po nowym roku takie szkolenie będzie yy, kontynuowane, ponieważ w ubiegłym roku przeszkoliliśmy piętnaście rodzin. I one w tej chwili, że tak powiem, dostają dzieci, które wymagają takiej opieki, pod swoją opiekę.
Dlaczego się zdecydowała Pani zostać rodziną zastępczą?
No, zmusiły mnie do tego taka sytuacja, warunki. Dzieci mam od mojej córki. Zięć przebywa w areszcie. No, córka nie daje rady. No, postanowiliśmy z mężem wziąć te dzieci. Szkoda mi ich było oddać do domu dziecka.
W jakim wieku są dzieci?
Marta ma czternaście lat, Nikola sześć.
I co Pani się udało tutaj skorzystać z tego szkolenia? Czy już długo Pani chodzi na to szkolenie?
No dzisiaj byłam pierwszy raz, ale w tamtym roku żeśmy byli na takim ogólnym. Wszystkie rodziny były. Dzisiaj jest pierwsze spotkanie.
Jak się wychowuje własne wnuki?
No kocha się je przede wszystkim bardzo. No troszkę krwi i łb zepsują, no ale to trzeba jakoś przeżyć.
Szczegółowe informacje na temat szkoleń można uzyskać pod numerami telefonów trzydzieści dwa dwieście sześćdziesiąt dwa dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem lub trzydzieści dwa dwieście sześćdziesiąt dwa czterdzieści czterdzieści.